Bajka z życiem się plecie. Tu ja wam mieszam.
Drodzy Państwo, witam bardzo serdecznie na już czwartych konfrontacjach artystycznych. Wpisały się one w kalendarz wystawowy Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury w Jarosławiu. Prace powstałe w pracowni i plastycznej warsztatu terapii zajęciowej w Jarosławiu, no i oczywiście prace wykonane w ośrodku, tak, szkolno-wychowawczym również w Jarosławiu.
Jest mi niezmiernie miło, że mogę tutaj e, uczestniczyć w tej wystawie. E, Podziwiamy przepiękne prace, które zostały wykonane na warsztatach terapii zajęciowej. Jak to jest istotne, jak to jest ważne i, i, i cieszy to, że takie piękne prace możemy podziwiać. Prace właśnie stworzone przez osoby z, z różnymi dysfunkcjami, dysfunkcjami z upośledzeniem umysłowym. Bardzo gratuluję wszystkim, którzy jakiekolwiek prace wykonali, bo na pewno i, i było to dużo, dużo i talentu w tym, ale też i pracy.
Więc tak, kochani, bardzo Wam gratuluję. To jest kolejna wystawa, kolejne Wasze sukcesy, które, które możecie pokazać na zewnątrz, nie tylko u nas w warsztacie terapii zajęciowej. Znaczy ja jestem taką osobą, że ja zawsze pozwalam i wręcz zachęcam instruktorów, żeby pokazywali to na zewnątrz. Także nasi uczestnicy nie tylko tutaj w galerii się wystawiają, ale zdobywają też sukcesy na międzynarodowych konkursach, na pefronowskich konkursach i zawsze są jakieś wyróżnienia, jakiś ślad zostaje, że, że tam pokazujemy te prace.
Chcę powiedzieć, że benedyktyńskiej pracy wymaga praca z ludźmi, którzy mają kłopoty różnego rodzaju. Tak bym to powiedziała. I tych dwoje, ponieważ śledzę ich praktycznie od <clears throat> czasów po studiach zaraz, tę benedyktyńską cierpliwość mają i serce do tych ludzi.
W tym momencie powiem, że zapraszam do oglądania tych prac.
A nim zaprosimy do oglądania, to ja myślę, że ważny moment, oprócz podziękowań dla Was jako pedagogów, no oczywiście takie podziękowanie dla wszystkich tutaj, którzy te prace na tą ekspozycję przygotowali.
Łukasza Zastyrca, bardzo proszę. Łukasza,
No,
z Łukaszem bardzo często się spotykamy. Łukasz, bardzo Ci gratuluję, proszę bardzo.
Bartosza Trelkę, proszę.
Jeszcze jedna ważna rzecz, niespodzianka dla Was wszystkich. Te osoby, które uczestniczyły w wernisażu w tamtym roku, miały tą przyjemność wysłuchania kilku piosenek w wykonaniu pana Jerzego Gągoła i w tym roku również pan Jurek zgodził się dla nas, dla Was przede wszystkim zaśpiewać. Serdecznie zapraszamy.
Do utraty sił, do utraty tchu, tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka.